No i w tym miejscu stałem, no i odjechał. Widział, że idę, że, że kuleję, że z kulą idę. O. I odjechał specjalnie. No brakło ile do odjazdu. Ile mu brakło? Raz, dwa, trzy, cztery. Dwadzieścia metrów. Nie mógł poczekać. Specjalnie odjechał. I ten nie chciał czekać. Tacy są kierowcy autobusu sto czternaście. Dzisiaj, z dwudziestego czwartego jest godzina trzynasta. trzynasta pięćdziesiąt cztery odjazd. No, tacy zdemoralizowani ludzie są w M P K. Ale to jest zasługa nie zasługa tej właśnie kierownictwa, tej dyrektorki M P K, no i oczywiście prezydentów Wrocławia, którzy to tolerują takie sytuacje, że weźmie i odjedzie, człowiek z kulą ledwo co idzie i odjedzie mu sprzed nosa. Dziękuję.